Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja 119. Do porannej i wieczornej powtórki. Z lekcji 107. Prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle. Jestem w błędzie, gdy myślę, że mogę być w jakikolwiek sposób zraniony. Jestem Synem Bożym, którego ja spoczywa bezpiecznie w umyśle Boga. Z lekcji 108. Dawanie i otrzymywanie jest w rzeczywistości jednym. Przebaczę dziś wszystko, abym mógł się nauczyć, jak przyjąć w sobie prawdę i dojść do rozpoznania mojej bezgrzeszności. Do powtórki co godzina. Prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle. Co pół godziny. Dawanie i otrzymywanie jest w rzeczywistości jednym.